Witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to kolejny film, w którym będziemy tworzyć grę dla Gimpera. Dzisiaj zajmiemy się ekwipunkiem, ponieważ w poprzednim filmie stanęliśmy na takim etapie, gdzie już mamy grę, teren się renderuje i ekwipunek jest dość dziwnie zrobiony, bo jest tutaj na dole. I tak, ja poprawiłem trochę rzeczy związanych z ukrywaniem terenu. Właśnie teraz teren jest ukrywany bardziej i widoczne są tylko elementy obok, żeby było utrudnione znajdowanie surowców. No, żeby nie dało się zobaczyć. O, znaleźliśmy żelazo, ale musieliśmy tutaj się wkopać bliżej. Nie widzimy dokładnie, gdzie co jest. Co prawda możemy tutaj kopać na 4 odległości, ale to nam nie dużo daje. Wkopiemy się trochę bardziej głęboko. No i nie widzimy, gdzie jest diaks, nie wiem, gdzie jest złoto. Musielibyśmy teraz poszukać gdzieś tutaj, jeżeli dojdziemy w ogóle do jakiegoś surowcu. O, mam diament, no ale nie widzieliśmy, że tutaj jest. O, i dochodzimy do bedrocka. No i musielibyśmy szukać tutaj. O, znaleźliśmy ten diamant, ale dalej już nie wiemy. Więc taka zmiana, ale dzisiaj zajmiemy się ekwipunkiem. Więc do tego stworzę sobie jakąś kamerę, żeby widzieć podgląd i stworzymy sobie tutaj image. Rozciągniemy go sobie na całą tutaj wielkość. Schowamy go sobie tutaj. O, w sumie tutaj mamy, no to schowamy sobie go tutaj. To tutaj sobie wywalimy. To będzie equipment. Equipment. Zmienimy sobie kolor na czarny. I damy sobie trochę przezroczystości, powiedzmy 200, może 100, 160. Nie, może 100, 100. 100 dajmy na razie. Biały może nie. Czarny. No, czarny. I tak, sloty sobie tutaj poustawiamy na razie wszystko na środku. I sobie rozmieścimy trochę te sloty. Na razie sobie w sumie mam tutaj config, więc nasze sloty na razie nie będą działać, nasz ekwipunek jeszcze nie będzie działał, ponieważ to sobie wszystko usuniemy i zaczniemy rozmieszczać sobie to od nowa. Gdzieś zaczęlibyśmy z 0. Slot, weźmy slot. Sobie skopiujemy tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 razy. Tak, może 9 razy i tak. Minus 60. Minus 60, minus 60, minus 60, minus 60, minus 60. 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i teraz 60.
60, 60, 60 plus 60, 60. Oj. Coś mi się tu zacięło, ale może za chwilę się odetnie. Fajnie by było. Najlepszy komputer na świecie mam. Włączyłem budowanie świata, fajnie. Taki fail. Teraz musi mi się stworzyć ten świat, żeby w końcu coś móc robić. Super. Może kliknę włącz, chociaż w sumie niech już się stworzy, żeby szybciej móc wrócić do tworzenia. Taki fail, bo ja teraz jakbym odkliknął, no to by pewnie dłużej to zeszło. Dobra. Niech się załaduje. Super po prostu. No super. Quit. Nie chcę. Teraz niech mi wróci tutaj mój projekt. Bo się zaraz denerwuję po prostu. O, dobra, w końcu. Skończyliśmy na którym slocie? Tutaj 120. Czyli 60 plus 60 plus 60. No i tutaj 4 razy 60. O, i teraz tyle. No i teraz mam dobrze. Raz, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tu jest gdzieś środek i mam po 4 obok siebie. I teraz byśmy to sobie zrobili tutaj panel albo zwykły game object i rozciągnęli sobie na całość tego. Tak. O, jest idealnie. I tutaj będzie slots. Możemy sobie to wszystko tu skopiować, wkleić znaczy. No i teraz robimy sobie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I teraz, dobra, jestem z powrotem. Teraz sobie tutaj bierzemy tutaj sobie 60 plus 60, żeby to tak ładnie rozłożyć. I tu będzie w sumie 120 plus 60. I teraz tutaj na minus 60. Minus 60, minus 120, 120 i minus 180. No i mamy teraz nasze sloty. Zobaczymy, jak to wygląda przy różnych tutaj przy różnym rozdzielczościach. Działa to spoko.
No jest dość, no nie jest super, jest całkiem fajnie. Możemy sobie to trochę zwiększyć trochę. Weźmiemy sobie tak, equipment. Wrzucimy sobie nasze sloty. All slot. Wszystkie sloty i rozciągniemy sobie mniej więcej o tak. I tak. Wrzucimy sobie tutaj wszystkie sloty. I zwiększę sobie tutaj skalę na 2, 2, 2. Tak? Trochę może za duże. 1,5, 1,5, 1,5. I teraz maksimum. No i mamy, widzimy. Fajnie to działa. Mamy nasz ekwipunek. I teraz tutaj byśmy dodali sobie inaczej to jeszcze zrobimy. Tutaj sobie dodam jeszcze UI image. Tak. Zwiększymy sobie to na maksymalną. Może sobie tutaj jeszcze wywalę to. Albo w sumie nie, w sumie nie. W sumie niech zostanie tak. Mógłbym jeszcze dodać panel. O, w sumie jest dobrze. No i sobie bierzemy 0, 0, 0, 0, skala 1, 1, 1. Możemy dać sobie minus 20, minus 20, minus 20, 20, minus 20 i minus 20, żeby to było na zewnątrz. Przydałoby się te sloty, żeby one miały jakąś grafikę. Tutaj nie trzeba było tak robić. Zrobimy sobie tak, tak i wywalimy sobie to, odłączymy na razie. Dobra, i przydałoby się zobaczyć, grafikę by się im przydało zmienić na bardziej widoczną. Niech będzie tak. I niech będzie na razie bez panela w sumie. I mam tutaj nasze sloty, tak? Zmienię sobie nazwę, żeby każdy slot miał taką samą nazwę, jak na razie. I będziemy tutaj po prostu dodawać nasze przedmioty. Będzie można je craftować. Tu będą wszystkie przedmioty, jakie są dostępne w grze. Nie będziemy tego rozdzielać inaczej. I po prostu będzie... Niektóre przedmioty będzie można zdobyć, a niektóre skraftować. Będzie oczywiście do tego specjalny crafting. Myślę, że sobie jeszcze zrobimy tutaj crafting.
Tylko może w jaki sposób? Albo nie, inaczej. Zrobimy sobie przycisk jeszcze, tak, GUI button. Będzie on mniej więcej, gdzie go mogę postawić? Tutaj, z lewej strony. Będzie miał wielkość powiedzmy 200 na 60. Będzie od minus 150, tak, żeby był tutaj mniej więcej. Będzie na środku i będzie tak, przycisk zbuduj. Będzie miał wielkość tekstu 25. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak, a na mniejszych rozdzielczościach ładnie nawet wygląda. Dobra, i tutaj będzie tak, będzie można w momencie, kiedy będziemy mieli jakieś surowce, klikniemy sobie na przykład, tu będzie w tym miejscu będzie siekierka, klikniemy sobie i tutaj będzie napisana jeszcze, zrobimy sobie listę, co jest potrzebne do tego obiektu i czy mamy wystarczająco. Będzie na przykład do siekierki będzie 3 kawałki desek i dwa kawałki, dwa patyki. I będzie, czy możemy zbudować, czy nie będziemy zbudować. Jeżeli będzie można zbudować, to będzie taki przycisk, a jeżeli nie, to będzie on po prostu tutaj wygaszony. O. No i tak to będzie działać. Zmienię sobie tutaj skalę, żeby było widać. O, będzie wygaszony. Więc myślę, że to będzie fajna rzecz. Ale na razie ten przycisk będzie tylko tak sobie leżał, jeszcze nie jest potrzebny. I jedną rzecz. Ekwipunek będzie oczywiście wyłączony, bo po co miałby być włączony na samym starcie. Tutaj sobie ekwipunek wywalimy na razie, w sumie albo nie. I napiszemy sobie skrypt, tutaj dopiszemy public game object eq panel public bool eq panel visible równa się false. I w momencie, kiedy klikniemy sobie przycisk, jeżeli klikniemy przycisk input get button get key down, będzie to powiedzmy E, to wtedy sprawdza, jeżeli EQ panel visible jest w ten, to wtedy EQ panel visible jest false i EQ panel set active jest na false. A w przeciwnym wypadku W przeciwnym wypadku zmieniamy te wartości na true. Tak i oczywiście jeszcze jedną rzecz. Musimy zablokować możliwość budowania i niszczenia bloków, żeby się nie dało po prostu, żeby się nie dało no, podczas wybierania przedmiotu coś zniszczyć. Ale przed tym jeszcze byśmy chcieli pobrać sobie skrypt move, żeby też nie dało się poruszać, tak? Chociaż czy chcemy, żeby się nie dało poruszać? Tak, nie chcemy, żeby się poruszało podczas wyboru. Podczas, jeżeli jest niewidoczny, bo tak będzie na początku, to wtedy move równa się game object find. Będzie to, szukamy player, get component move i move enable równa się false, a tu move enable równa się true. I teraz jeszcze musimy stworzyć skrypt config, który będzie przechowywał wszystkie skrypty na temat naszej gry. O, coś tutaj nie działa. Nie wiem czemu. Get component w której linijce 3740. Aha, enable. Dobra, teraz powinno działać. Zresztą zobaczymy. No i oczywiście musimy jeszcze zrobić skrypt config. Config. Chyba nie mam takiego skryptu, raczej nie. Zawsze tutaj w configu przechowuję takie ważne informacje. Ale no nie mamy, dziwnie. A jest obiekt config, a nie zrobiłem jeszcze configu. Fajny, dziwny. Dobra, wchodzimy. I tu będziemy przechować tylko zmienną statyczną. Public static bool open eq, która będzie miała wartość i przy void on enable, czy podczas włączenia obiektu open eq równa się false, a podczas włączania to będzie config, podczas włączania będzie się zmieniać znowu na false, a podczas włączania będzie się aktywować.
I do naszego bloku, blok, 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 build, do builda też będziemy musieli sprawdzać, jeżeli jest wyłączony EQ, wyłączony EQ i do naszego bloku, to jest niszczenie jego, też będzie trzeba sprawdzać, czy jest wyłączony nasz EQ. I teraz, gdy nam się cała gra teraz sprawdzi i potwierdzi, że nie ma błędów, będziemy mogli przetestować naszą grę, która raczej włączę sobie na pełny ekran. Powinienem usunąć jeszcze kamerę, więc zaraz sobie to zrobimy. Zapomniałem. No i oczywiście tu mam błąd, bo nie dodałem sobie do komponentu, do naszego EQ, nie dodałem sobie skrypt obiektu equipment. Teraz, gdy już wszystko działa, teraz wszystko powinno działać. Mamy. Możemy sobie zbierać, klikając E. Coś nie działa. Equipment 25, 25. To nie działa, bo w sumie nie ma prawa działać. Na razie musimy to wywalić. Rzeczy związane z tym buttonem, bo po prostu są ich, nie ma tych obiektów. Zapomniałem. Będzie trzeba znowu to napisać, ale już na gotowym ekwipunku trzeba będzie jeszcze w następnym odcinku, myślę, że zaprezentuję już wszystkie bloki, które będą dostępne. Zajmę się znalezieniem tekstur do pozostałych bloków, do jakichś do przedmiotów, do craftingu i tym podobnym. Dobra, mam już grę. Możemy sobie zbierać. Klikając przycisk E, otwiera się nam ekwipunek. Wygląda on tak. Tu powinniśmy mieć bloki, jeszcze ich nie ma. Tu też tekstury powinny być, też ich jeszcze nie ma. Możemy budować. No i klawiszem E możemy wyłączyć. Nie możemy się poruszać, jak widzimy tym, i budować, nic niszczyć. Ale jak klikniemy sobie, jak jakby wyłączymy ekwipunek, to już możemy budować i niszczyć, więc już jest całkiem spoko. Też ograniczyłem trochę ten świat, żeby się mniej budował, bo trochę było lagów. Będzie trzeba stworzyć dynamiczne budowanie świata podczas gry. Albo po prostu też mogę zrobić tak, że po prostu świat będzie ograniczony, bo nie nagrywając, gra chodzi mi tutaj bardzo płynnie, a podczas nagrywania albo renderowania to już odpada granie. W sumie w Minecrafta też jak chciałem grać podczas renderowania, to odpadało, bo musiałem grać na jednym chunku, bo mój komputer po prostu nie wyrabia na tym. Więc to raczej wina komputera. Też jak widzicie, chyba to wspominałem, że ograniczyłem tutaj, żeby po prostu tak wspominałem sobie, zapomniałem.
Dobra, tak. Też myślę, żeby zrobić, pomyślałem teraz, żeby zrobić pochodnię, która będzie oświetlać więcej tutaj terenu, ale nie wiem, czy to byłby dobry pomysł w sumie. Zobaczymy. Dobra, więc to było mniej więcej na tyle. Już w sumie dużo zrobiliśmy. Co w następnym odcinku zrobię? To jak wspominałem, że będą już dodane, myślę, wszystkie bloki do ekwipunku. Będę musiał pomyśleć, co jest najważniejsze, bo mamy tylko ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 81 przedmiotów można dodać, czyli w sumie sporo nawet. No ale nie będzie wszystkich na pewno przedmiotów z Minecrafta. Na pewno tych najnowszych, o których w ogóle nie mam pojęcia, bo ja to zatrzymałem się na Minecrafcie którejś tam becie i tam pogrywam sobie teraz, ale nie używam tych nowych rzeczy, bo nie chcę się tracić czasu na poznawanie ich jakoś. Tak mam, dobra. Więc to było na tyle w tym filmie. Ja bym się z wami żegnał. Trzymajcie się. Cześć.